Witajcie, tu Hohoł, a to kolejny odcinek z cyklu Wasze powtórki, które ja oceniam. E, tym razem bierzemy sobie na tapetę filmik z powtórki z gry na A M X-ie L C Beast w wykonaniu Ursusa tysiąc dwanaście. E, fajnie się poskładało, zwróćcie uwagę, e, mamy mapę autostrady, ja dopiero co publikowałem w moim e, cyklu Odrdzewianie Chochoła walkę na, na, na tej mapie. No to teraz zobaczymy sobie, jak tutaj Ursus sobie poradził z lajcikiem. E, ok. E, I patrzmy sobie na ten rozjazd. Ja z zasady jak jeżdżę, to jeżdżę tutaj w D pięć, D cztery, gdzieś tam usiłuję się ustawić, jeżeli gram lightem. E, natomiast zobaczymy, jak to sobie wykoncypował tutaj Ursus. Jedzie agresywnie, widzę głęboko. Ach, i te krzaczki chcę wykorzystać, tak? No okej. Stąd będzie mógł świecić czołgi rozjeżdżające się na flankę. Mm, tutaj na drodze. Zaraz jak jeszcze mu się zapali e, e, lornetka, tak? Praktycznie prawie, że osiągnął, prawie, że osiągnął hard capa. Jeszcze mu trochę brakuje, podejrzewam, że załoga jeszcze, jeszcze nie jest tak dobra, jakby mogła być. T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć sobie skróty robi. Jest za tym, można oddać strzał bezpiecznie, ale nie decyduje się na ten strzał. Ursus. Ja bym strzelał, ponieważ on już był za krzakami, my jesteśmy też za krzakami i raczej nie dostalibyśmy spota z tej odległości. Od T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć w ruchu. Okej. I co? Przemykamy do następnych krzaczków. Tam kromek jest gdzieś na granicy spotowania. Decydujesz się na strzał? Nie, jednak tylko świecisz. Ależ tam się tych czołgów porobiło. Oni są już za blisko, tu już można, można dostać spota z tej odległości, jak komuś się zapali lornetka. No i co tam dalej? Kromek cały czas widzę prowokuje, żeby zebrać. I niestety krytyczny strzał w gąski, czyli przeszło pod, przeszło pod kadłubem. Spokojnie tutaj zwróćcie uwagę. No to jest duża odległość i te pociski nie są zbyt szybkie. Tutaj trzeba dość, dość, dość dobrze mierzyć. Za chwileczkę cię spotnie, jak jeszcze raz strzelisz. No z tej odległości już się powinien spotnąć. Tak jest. Ha! Wiedziałem. Dobra, uciekaj, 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 uciekaj. Jesteś małym szkrabem, niskim, trudnym do trafienia. Jeżeli będziesz zmieniał właśnie miejscówkę w ten sposób, jak teraz to robisz, to jest szansa, że nie oberwiesz. Okej. No widzisz, właśnie o tym mówię. Wiedziałem, że cię spotnie. Za bardzo się już na niego napaliłeś. Chciałeś sobie po prostu nabić damage na nim. Można było to zrobić tym T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć, który na początku tam jechał. On był dużo dalej i, i, i raczej nie dostałbyś spota.
Okej, już nas nie widać. Można wrócić na, albo na swoją miejscówkę, albo próbować gdzieś tutaj z daleka grać. Tu się niewiele pojawiło, tak prawdę mówiąc, mimo trzeciej minuty bitwy w tym mieście, tak? Okej, wracasz na miejscówkę i słusznie. No i teraz, jeżeli chcesz się strzelać z tamtymi czołgami, to musisz grać na, musisz grać na e, mechanikę spota i kamuflażu, czyli spotować przez półprzeźroczyste krzaki i wycofywać się tak, żeby były nieprzeźroczyste i dopiero wtedy strzelać. Zobaczymy, czy coś się zaświeci. Jest Achilles. No i właśnie. I ja bym się wycofał, żeby móc strzelać spokojnie. Dostaniesz spota. Cofnij się. Cofnij się, wszystko zaświeciłeś. Cofnij się i, i sobie w niego strzel. Wtedy nie dostaniesz spota. O, już ze dwie buły bym zdążył sprzedać. Teraz dobrze strzeliłeś, bo on był z kolei za krzakami, więc, ci, więc nie powinien cię wyspotować. Tak jest. To było dobrze zrobione, ale mogłeś strzelać już wcześniej. Wystarczyło się cofnąć, e, e, tak żeby krzaki były nieprzeźroczyste i mogłeś spokojnie strzelać. No i okej, czekamy i łowimy. Bishop się pojawił. Wal go, wal go! Daleko nie powinieneś dostać spota. Co on sobie wymyślił tym Bishopem? Chciał się w te krzaki schować? No i dobrze. osiemset dwadzieścia sześć już jest fajnie nastrzelane. siedemset pięćdziesiąt cztery z twojego spota, czyli coś tam jeszcze chłopaki strzelają z twojej drużyny. No i dobra, teraz twoja rola to jest rzeczywiście przechwycić tego A M X-a. Więc trzeba to zrobić, tylko właśnie jest nieszczęśliwe to, że wtedy dostajesz się pod ogień tego, co jest w E cztery, więc trzeba to zrobić troszeczkę inaczej. Właśnie, właśnie, właśnie. Ale w porę, w porę się spostrzegłeś i, i to dobrze, że to tak zrobiłeś. Czy generalnie dobrze reagujesz na to, co się wydarzy, ale jakby nie przewidujesz tego, co się może wydarzyć. A. Rykoszetowałeś. No to ja bym trzeba, stąd już trzeba uciekać, tak? Bo za chwileczkę się na plecy wjedzie miasto.
Ja bym się jednak wycofał stąd. To znaczy, tu grasz na poprawę wyniku ewidentnie. A, a, a trzeba byłoby tu bardziej chyba zagrać na, na jednak na to, żeby, żeby w ogóle wygrać bitwę. Bo tu jak się dostaniesz spota, już to nie uciekniesz za bardzo, wiesz? A dostaniesz spota, bo oni puszują, nie, oni się nie będą zatrzymywać. Mają przewagę i oni dobrze o tym wiedzą, że mają przewagę. Także ty teraz tylko maksymalizujesz wynik w tym momencie. No chyba, że się ten atak załamie, no to, no to sorry, no znaczy, że ich drużyna po prostu nie ogarnia totalnie. Strzelaj, czemu nie strzelasz? Na haeki? No, no po co? Zdążą ci go ściągnąć zanim, właśnie. Niepotrzebnie było to żonglowanie amunicją. Trzeba było bić już z tych, z tych A P C R-ów, jak już na nich byłeś. Tu już możesz z A P ków strzelać spokojnie z boków Heavy'ego. A, musiał zrykoszetować łobuz. No, spokojnie możesz właśnie teraz flankować i postrzelać po tyłkach. I właściwie zareagowałeś. Jeszcze gdzieś F V jest, ale... Ale on, on kopie tylko strzela z bliska, więc gdzieś tu może być blisko, ale no zobaczymy. Pewnie się ustawił w tym krzaku, do którego nie Bishop nie dojechał. Bo nie ma go na kapie. No i okej. I teraz tak, świecimy Heavy'ego. A nie, tutaj jest, dobra jest. No to bij go. Ach, zeszło. Nie trafisz z, z auto-aima na taką odległość. Za wolne te pociski są. Okej, kończ Heavy'ego. I bardzo dobrze. Nie na auto-aimie. Auto-aim na bliskie odległości. Na dalekie strzelasz z tego. Strzelasz przed siebie z ręki. Te pociski są po prostu za wolne, żeby na auto-aimie strzelać. Zanim pocisk doleci, to, to, to już cel jest gdzie indziej zupełnie. No i K W jeden. No pewnie gdzieś tam się w krzaczkach skończył.
Czemu on... Po co to chcemy? Nie chcemy tego kapować. Kuźwa, koleś w Cromwellu przy ciebie, kuźwa, topowym czołgu, który ma spamerskie działo, dla którego K V jeden to się go wciąga nosem. Zamiast jechać i szukać tego K V jeden, to co on robi? No przecież, kurde, K V jeden jeździ dwadzieścia pięć trzydzieści na godzinę, no to przecież, kurde, nie teleportował się na kapa. Ten Cromwell robi. Masakra. Dobra. Dokończymy pana. Spoko, spoko. Tak, tak jest. I jeszcze raz. Bardzo ładnie. Wal, wal, wal. Nie, w ogóle nie, nie przestawaj. Tak jest. Jeszcze raz. Walimy, walimy, walimy. Uciekł ci już ten. Dobra, ciśnij. To już nie ma co. Nie wiem, czy się w ogóle na niego załapiesz, bo ten Kromek go powinien skończyć, ale na razie, na razie jeszcze jedź. Dobra. Bitwa się skończyła. Mm, Okej. Mm. Wynik zrobiłeś ładny, bo to jest, to jest dwa tysiące osiemset łączonego. To jest bardzo ładny wynik. Za chwileczkę zobaczymy, co, co ci za to wpadło, ale tak na bieżąco. E, Nie jesteś bezradny na mapie, bo bardzo ładnie reagujesz na sytuację. Do, do tego, żeby grać lepiej, brakuje ci tego, żebyś tą, tę sytuację umiał przewidzieć. E, czyli jakbyś musiał, musisz myśleć jakby do przodu o, o kilkadziesiąt sekund po prostu i, i, i wtedy, wtedy będziesz na pewno dużo lepsze te wyniki osiągał, e, albo inaczej, będziesz dobre wyniki osiągał częściej. E, natomiast, natomiast ty po prostu reagujesz jakby tu i teraz, tak? Nie działasz proaktywnie, tylko, tylko po prostu reaktywnie, czyli reagujesz na to, co się, co się, co się dzieje na minimapie, a, ale jeszcze nie przewidujesz. Więc to jest u ciebie do, do rozwoju jeszcze. Polecam oglądanie filmów, streamów lepszych graczy i tak dalej, i tak dalej. Za każdym razem zastanawiam się, co on robi i dlaczego to zrobił, jeżeli chcesz rzeczywiście podnieść swoje umiejętności. A zakładam, że tak, no bo innych ludzi na moim kanale tak naprawdę chyba nie ma. Jeżeli chodzi o strzelanie, to tak, unikaj grania na auto-aimie na duże odległości, chyba że, chyba że, że masz jakieś super szybkie działo typu tam tysiąc pięćset metrów na sekundę wylotowa pocisku, no to wtedy, wtedy, wtedy na auto-aimie się też da strzelać. Natomiast tutaj w tym wypadku te pociski są wolne, bo one mają siedemset trzydzieści pięć metrów na sekundę, czyli to należą do tej kategorii moich wolnych, w mojej ocenie wolnych pocisków, w związku z czym one się nie nadają do, do strzelania z auto-aima na większe odległości. Auto-aim tak, na mniejszych odległościach, kiedy, kiedy, kiedy ten pocisk błyskawicznie po prostu dolatuje do celu.
E, natomiast na dłuższe nie strzelaj, staraj się uczyć strzelać z ręki. E, I teraz tak. Fajnie to sobie zauważyłem, że wymyślasz, że strzelasz dopiero wtedy, jak ktoś jest też za krzaczkiem, czyli ty jestem za, ty jesteś za krzaczkiem, ktoś jest za krzaczkiem, ale widzę tutaj pewną niekonsekwencję. Miałeś taką samą sytuację z T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć, który był dużo dalej i mogłeś sobie pozwolić na takie strzelanie, a nie strzelałeś, a na przykład już potem grając dużo bliżej przeciwnikiem już, już, tak, już tak grałeś. Natomiast zapominasz właśnie o, tej, o tym elemencie rozgrywki, w którym spotujesz z półprzeźroczystego krzaka, po czym się wycofujesz, żeby strzelać przez nieprzeźroczysty. Wtedy krzaczek ci daje pełną, pełny kamo, które jest mu przypisane i wtedy jest duża szansa, że po prostu tego spota nie dostaniesz, bo, bo zasięg spotowania twojego przeciwnika nie przełamie twojego kamuflażu i kamuflażu dawanego przez krzaczek. Więc, więc, więc tutaj mogłeś spokojnie wcześniej już strzelać w niektóre czołgi i niepotrzebnie dałeś się też wyspotować w pewnym momencie, właśnie próbując tam spompować, spompować przeciwnika. I w zasadzie takich elementarnych rzeczy to tyle. To żonglowanie taką amunicją pomiędzy jeszcze haekiem nie ma sensu. Nie wiem, czy to sobie specjalnie, czy, czy może jakiegoś misklika przez przypadek sobie strzeliłeś, ale ten, ale, ale nie, niepotrzebnie. Haeki, haeki są niepotrzebne tutaj w tym wypadku. czterdzieści T P jest jak najbardziej do przestrzelenia. Popatrz sobie na tank z G G, jak wygląda jego pancerz. Spokojnie na tych A P C R-ach, ty masz na A P C R-ach, panie kolego, to dwadzieścia dziewięć milimetrów penetracji. No, bida trochę. Bida trochę. No ale mimo wszystko jest do przestrzelenia, tylko trzeba strzelać po poddziało tam w wieży, jeżeli dobrze pamiętam, pancerz czterdzieści T P. Także to, co zobaczyłem, świadczy o tym, że już, że tak powiem, masz pojęcie o grze, natomiast jeszcze jest sporo przed tobą i, i tak jak mówię, ja wskazałem te, te elementy, ale widzę, że widzę, że, że, że generalnie no nie jest, nie jest, nie jest wcale źle. Powiedziałbym, że to jakaś taka średnia, technicznie mówię o, o technicznej stronie gry, średnia, średnia, ta, średnia ta gra była na, na poziomie technicznym, czyli nie była słaba, ale nie, też nie była bardzo dobra. Tak jak na przykład w poprzednim filmie, który oglądaliśmy, gdzie, gdzie technicznie było bardzo dobrze zagrane przez Jeża. Natomiast tutaj u Ciebie to jest na takim średnim poziomie, takim powiedzmy, ja wiem, zielonym, jasno? Tak, tak to oceniam. Dobra, ale wiem, że wysłałeś tą bitwę też nie bez powodu, ponieważ jednak ten wynik tysiąc sześćset osiemdziesiąt siedem na, na, na A M X-ie pewnie da jakąś fajną, jakiś fajny medal, więc zobaczmy sobie, jak to wygląda.
No i mamy podsumowanie tej bitewki. Wpadł Ci Orlik za zniszczenie dwóch e, lub więcej e, czołgów e, bądź niszczycieli czołgów lekkim czołgiem, które są o tier wyższe od Ciebie. E, e, więc, więc tak, tu ci, tu się, tu ci to ładnie wpadło. Cztery fragi zaliczyłeś, tysiąc siedemset trzydzieści pięć nastrzelane e, pocisków, z tysiąc sto pięćdziesiąt siedem z Twojego spota bądź gąsek, cztery wyspotowane czołgi, czyli w zasadzie swoją robotę jako lajcik zrobiłeś. Z krzaczka, z którego powiem szczerze, do tej pory nie grałem, ale może to wynikać też z tego, że, że ja jeszcze gram tą starą szkołą rozjazdów, a ta mapa troszeczkę się pozmieniała i te krzaczki troszeczkę inaczej teraz wyglądają, więc muszę sobie, że tak powiem, to też obczaić i próbować jeździć właśnie po takich innych troszeczkę miejscówkach, a nie grać w ciemno te, które ja znam. No i wpada się oczywiście masterka za ten wynik, więc, więc fajnie. Jeżeli chodzi o wynik, to zwróćcie uwagę, Ursus zrobił bardzo ładny wynik. To jest drugi wynik w drużynie, tak naprawdę i trzeci wynik, trzeci wynik w obydwu drużynach, więc bardzo ładny wynik zrobiłeś. I czterdzieści trzy tysiące sobie z kontem premium na tym zarobiłeś. Tylko tak jak jeszcze raz powiem, ten wynik nie do końca odzwierciedla technikę gry. Znaczy wynik jest bardzo ładny i patrząc po samym wyniku można byłoby się spodziewać, że gra była perfekcyjnie technicznie zagrana, natomiast tobie do tej perfekcji jeszcze brakuje. Więc tak jak mówię, musisz sobie to, to, te jeszcze pewne rzeczy tutaj przyswoić lub pewne nawyki właściwie wyrobić, czyli przede wszystkim mechanika spota i kamuflażu, czyli wycofywanie się do nieprzeźroczystych krzaków, żeby oddać strzał, bo wtedy mógłbyś chyba, wydaje mi się, nawet więcej jeszcze nastrzelać niż nastrzelałeś. To raz. Dwa, przewidywanie na przyszłość, przewidywanie przyszłości, tak? Czyli ok, jeżeli walczę tutaj tak i tak, za chwileczkę dostanę spota, więc już muszę sobie zaplanować drogę ucieczki i, i tak dalej, i tak dalej. Więc to są takie rzeczy, no i tam sama technika gry i strzelania i wybierania amunicji do, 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 w stosunku do celów. Ale tak jak mówię, ja widzę tutaj duże możliwości rozwoju i wiem, że, że, że wyciągniesz z tego coś dla siebie na pewno z tego mojej, z, z tych, z tych moich uwag, bo, bo po prostu oglądasz, uczysz się na moim kanale, więc bardzo dobrze. Ja uważam, że to jest bardzo rozwojowe. Chciałbym za rok zobaczyć twoją powtórkę, jak grasz i na pewno będziesz grał dużo, dużo lepiej już. Dobra. Z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że, że widzom się też podobało. Jeżeli tak, to oczywiście łapka w górę. Jeżeli jesteście u mnie pierwszy raz, zapraszam do subskrybowania kanału. Ja tylko jeszcze przypomnę, na czym ta seria polega. Jeżeli ktoś trafił dopiero w tym momencie na mój kanał, zbłąkał się gdzieś w internetach i trafił do mnie. Więc polega to na tym, zrobiłeś Masz jakąś powtórkę bitwy średniej, dobrej, e, słabej, obojętne mi to jest, jaką dostanę bitwę. Może być totalna wtopa, może być iber bitwa, jest mi to obojętne. Wysyłasz ją do mnie, a w zasadzie link do, do, do W O T Replaya wysyłasz do mnie w wiadomości prywatnej na forum W O T a i ja oceniam tą powtórkę i staram się na bieżąco, nie oglądając jej wcześniej, to jest istotne, na bieżąco oceniać to, co widzę, czyli gdzie ja bym pojechał, co ja bym zrobił i jakie błędy w danym momencie w grze dostrzegam. Oczywiście z mojego punktu widzenia, tak? W związku z czym ktoś inny może widzieć inne rzeczy, natomiast są elementy, na które ja zwracam uwagę i, i na nie będę kładł nacisk. Więc na tym ta cała seria polega, więc jeżeli ktoś się nie boi publicznie oddać pod, pod ocenę, no to, no to zapraszam do wysyłania do mnie tych powtórek, ja będę w tym cyklu je pokazywał. Dobra, z mojej strony to jest wszystko, więc będę się żegnał i, i co? I do widzenia.